No, jakie stado dzików w kupie. I coś się musi dziać. Kto został bohaterem dnia przede wszystkim? Pele! Ty po tylu piwach?
Ale ładne.
Dobra, witam wszystkich na poszukiwaniach.
Ram pam pam.
Tak, dzisiaj skupiamy się na polach. U Niegosz. Mamy ostatnie tutaj chwilę, żeby te pola sprawdzić, bo już w następnym tygodniu sieją. I po zawodach. W ogóle to się pozwolenie nasze kończy w tym roku już. Także po obsianym nie chodzimy. Dogadaliśmy się z rolnikiem, że jeszcze to zrobimy w tym tygodniu, nie?
Posionym.
Dobra, to tak jak zawsze, nie? Jakieś materiały niebezpieczne zgłaszajcie. Kopiemy obok sygnału, jak jest duży sygnał metalowy, nie kopiemy w sygnał, żeby było bezpiecznie. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Ognisko sobie zrobimy gdzieś 10, 11, zobaczymy. Tutaj jesteśmy blisko siebie, nie musimy mieć krótkofalówek.
O, suche drzewa jakieś rosną tu.
Tak, gdzieś tam pod lasem sobie strzelimy jakieś ognisko w niedzielę. No dobra, lecimy w teren. Piękna pogoda. Zapowiadałem jakieś dzisiaj deszcze, ale chyba nas ominie, bo o 15 dopiero ma coś padać. Nie, Darek? Fajna pogoda, nie?
Tak jest, bardzo piękna.
Ta, świetna.
I mamy piękne pole.
Cichutko, nic nie wieje, elegancko. Typowo jesienna pogoda. Chłopaki już rozgrzewają sprzęt. Jedziemy, zobaczymy, co to pole nam da. Co tam mówisz?
27 taki dość równy sygnał jakiś, nie wiem, czy to jakaś miedź, czy coś takiego. Jakiś taki krążek. Myślałem, że to jest podstawa orzełka.
A, no tak wygląda.
Tak wyglądało w ziemi, a
Tak. Nie. Tutaj będzie jakieś... Ciężko powiedzieć, od czego to jest, ale to masz rację. Z wykończenie tych orzełków było dolne te, nie?
no tak właśnie.
No.
Tak to wyglądało, no niestety.
<laughs> Fałszywy alarm. Co, mamy jakąś monetkę. Jakąś monetkę mamy. No już chyba się domyślam, co to jest. Ale zobaczymy. Ładnie ją przemyjemy tutaj. Stara, poczciwa dziesiątka będzie. Chyba będzie taka sama jak tamta. Zobaczymy zaraz. Zrobimy jej mały kąpiel. No tak, z tych cynkowych zajechanych. Dziesiąteczka. Kawałek dalej żeśmy odeszli. I znowu mamy jakąś monetkę. Ale słuchajcie, to coś będzie i coś innego. Dlatego włączyłem kamerę. Co to w ogóle jest? No nie, kopiejka tutaj. Kopiejka, ale jaja.
Chyba kopiejka. Taki strasznie zajechana. No, nie wiem, co to jest za stop. Ale widać to 1900... 1940 chyba tak. A szkoda, że to GoPro nie wyostrza, ale nic, zrobimy może zdjęcie jakieś. To wrzucę wam. Piszę SSR. On trochę zajechana jest, nie? Ale kopiejka. Co tu robi kopiejka? No, ślady po ruskich, nie? Po ruskich wojskach. Powiem ci tak, nie przejdziemy tego pola dzisiaj całego. Zobacz, jakie ono jest wielkie.
No tak.
To jest masakrycznie duże, nie? O, ho, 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 ho.
Co to jest?
250 V, 6 amper.
A to koninka?
Jakieś gniazdko będzie. A nie, nie, to nie jest konina.
Co to jest?
Nie wiem, jakaś ozdoba. Ozdoba od czegoś. Widzisz, tutaj są uchwyty od czegoś. Jakieś wykończenie czegoś, wiesz? Stawiam na narożnika takiego, wiesz?
Ja obstawiam, że koninka.
Nie, chyba nie. Chociaż uchwyty podobne są, nie? Nie wiem, mogę się mylić. Ale fajnie to wygląda, jakiś taki wachlarz, co nie?
Ładne, tak jak muszelka, nie?
No.
No już jest zero żadnej monetki.
One tak słabo na razie, nie? Nie, no musimy tutaj się... Wiesz, to jest pole, po prostu najdziesz, to najdziesz, nie najdziesz, to nie najdziesz.
Mamy czas jeszcze.
Tyle, tak, tak. Zobacz, chłopaki jeszcze tam są w kącie, jeszcze nie wyszli to duże pole. To jest tak, że chodzisz, chodzisz, kolega obok ciebie będzie szedł i trafi sreberko i wtedy jest pole nie wiadomo jakie fajne, nie?
No tak.
No ja ten, co tam mam, kopiejkę i chyba dwie dziesiątki mam. Oho, coś się zesrało na Lubaniu.
Panie aluminiowej jedynki to jeszcze nie znalazłem w życiu fenolu.
<laughs> Aluminium?
Tak to wygląda. Zobacz.
Ale to jest, wygląda jak sreberko.
No właśnie, tylko że to za lekkie na sreberko.
Nie? Nie, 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 to jest Nie jest, ale leciutka rzeczywiście.
No niemożliwe, żeby fenole były srebrne.
Deutsche Reich 1917.
Który rok? No widzisz pan.
No. No ciekawe.
Ciekawostka.
Ciekawostka, że to jest aluminium. No popatrz. Srebra zabrakło czy co?
Nie mam pojęcia, pierwszy raz znalazłem.
Cesarstwo, nie?
Te.
No ciekawe.
Mały szkrab taki.
Co, zaświeciło ci się sreberko?
Ale wiesz co to łezka?
Oj, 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 oj. Panie.
Maleństwo. Srebro chyba, co?
Ty.
Nawet pinpointer tego nie chciał znaleźć, kurde.
No ale wasze te ekwinoksy to one... A na ilu chodzisz? Na jakiej częstotliwości?
Mamuty.
Czyli co, na tę łapie też największe też częstotliwości? Co?
Ale to łezka będzie chyba, co?
Nie wiem, co to jest. Ale to jest malutkie. Już się zgubił.
No mówię ci, nie mogłem tego pinpointerem namierzyć, bo taki ogryzek.
Ale czemu? To są to jakieś napisy, ale
No mówię ci, to podobne kiedyś takie łezki były te ruskie.
powiem ci, nie mam pojęcia. To jest tak malutkie.
A co tam jest napisane?
Ja spróbuję to zrobić zdjęcie i powiększymy zaraz i wrzucimy może, no.
I powiększyć. Bo z drugiej strony nie ma nic, nie?
Nie wiem, od czego to jest kompletnie.
To łezka, takie monety były, wiesz?
Weź tym płać. Ja sobie chyba jakiegoś Meleksa załatwię, żeby do was dojeżdżać. Z jednego pola, rogu pola na drugie lecieć.
Raczej na staluchę.
O.
Dziecięcy sygnecik.
10 na plusie, tak?
Ale wiecie co?
Nie, to na ID, bo to...
O, Sławek na język wziął, zaraz
Myślałem, że te... Tak, ja na język wziąłem, to jest te...
A widać?
Złoto.
Myślałem, że to jest krzyż maltański na nim. Bo tak wygląda.
No jest jakiś krzyżyk, czy taki jakaś grawerka, ale
Znaczy to jest tak, połowa tego krzyża maltańskiego, żeby jeszcze były... Nie, jest. Jest krzyż maltański.
Jest? A jest, no.
Jest, tylko tak niewyraźny.
No proszę.
No. Kiedyś taki znalazłem właśnie z takim krzyżem. Już sreberko na dole było rozwalone, pisało 1914-1918, nie? Też niedaleko tutaj na tych polach.
tu trzeba by było w środę podczyścić, żeby nie
No to jest miedziucha chyba, wiecie? Znaczy nie będzie srebro. No ale nic, ciekawe. Idziemy do Arka.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Nie, czy coś takiego.
Pokaż.
Sławek, zobacz, ty może będziesz wiedział. Powojenne, bo 59 rok jest, ale pierwsze coś takiego na oczy widzę.
No, też nie wiem, co to jest nawet.
Aluminiowe.
Cóż to?
Nie wiem, jakieś dziwadło, kłosy ma.
Jest taka dziwna moneta.
Jakby napis Nepko.
Ty zawsze jakieś
1950?
No, jak nie
wynalazki znajdziesz. <laughs>
No.
litewskie, to jakieś ruskie powojenne mocno.
Chodźcie proszę.
Ciężko, ciężko. Misja się zebrała. Monetarna. No i co? I dalej nic nie wiemy.
No nie wiem.
Dobra, będziemy robić zdjęcie jakieś, będziemy to identyfikować. Rafałek trzasnął 10 groszy. No niby 10 groszy, nic szczególnego, ale zobaczcie. Zobaczcie, że ona jest w zielonej patynce, nie? Ta 10-groszówka. A dlaczego? Bo to będzie chyba 49 rok, co? One były w tamtych latach tak właśnie szły te miedziaki, nie? No, 5 groszy było też 49. Który to będziemy mieli? No, chyba tak, 49. Zielona patyna.
Ale PRL w patynce to już rarytas, nie?
<laughs> Tak, to już się nadaje do holderu. Rafałku, coś mi tutaj zabłyskało. Jakaś monetka, ale gdzie ona jest? Ty, gdzie ona jest? Przespałem ją? Jest, jest tutaj. Co to jest? Co? Ja już wiem, co to jest. Trzymaj.
To będzie, proszę ciebie, 5 fenoli, jak to mówią, z wiatrakiem, nie? Czyli trzecia Rzesza.
Adolfinia.
Tak, ale zjedzone one są tutaj. Te nawozy to naprawdę swoje robią. Już nawet nie widać. Cynkowe monety, dlatego są słabe, nie? Patrz, jak jeszcze jak brudno było, to jeszcze ten wiatrak było widać, ale teraz już w ogóle nie. Dobra. Znowu mamy zebranie koła gospodyń wiejskich.
Marysieńki Radosny.
<laughs> Tak, Marysieńki Radostów. Znowu wsadziłem łapę w łopatę i nie mogę wyjąć.
Patrząc na grubość, to jak nowotko, nie?
No.
Ale na zdjęciu nie jest nowotko.
O, Borus jakiś. O,
O, panie.
Borus jakiś będzie. Czekajcie, jak fajnie widać. Jak ją się tak pod światło zrobi.
Zobaczcie, jak ładnie się robi.
Wiesz co, to nie będzie sreberko, ale to będzie coś z krajcarów, czuję.
Właśnie.
Kto myśli, że jest inaczej?
Nie wiem, ja nawet nie widzę, co tam jest, tylko tę głowę widzę.
Ale gruba moneta.
Gruba, gruba. No mówię, grubość jak nowotko, nie? Ale mówię,
I ciężar dobry, nie?
No, no, ale ładna moneta.
tyle już nowotków nakopałem, mówię, chyba już więcej nie ma w ziemi, nie?
Nawet lepiej niż nowo.
Aż mi się ciepło zrobiło.
Team. <laughs> No, ja mówiłem, że...
Na chrust już będzie. Na chrust będzie, tak.
Co?
Na chrust już będzie.
Mhm.
Ciekawego.
Ciekawa moneta jest na pewno, tylko szkoda, że to nie srebro jeszcze, nie?
Będę w bloku palił.
No by była idealna stanie, ona już wytarta jest, bo żelazo, ale i tak ładna jest.
O!
Ciekawe, czy to z tyłu by coś... Jest na pewno wieniec.
Pokaż, tak sobie zerknę świeżym okiem.
No, gratulacje.
Dziękuję.
Sebastian, tak? Sebastian masz na imię.
Tak jest.
A skąd przyjechałeś do nas?
Spiąłem.
Z Piechowic, tak? I jak ci w ogóle tutaj z nami podoba? <laughs> Jak na pierwszy raz.
No ogólnie pierwszy raz to fajnie. Pole dość dużo sygnałów daje. Dużo śmiecia, <laughs> ale monetka jakaś tam wpadła.
Że śmiecie. No to...
PRL, bo PRL, ale coś tam jest, 10 groszy.
A, chodzimy dużą grupą, to zawsze ktoś coś trafi może fajnego, nie?
Tak. No ale jak to się mówi, kto szuka, ten znajdzie, nie? W końcu.
Tak, tak, tak. No nie zawsze jest takie pole idealne jak tutaj dzisiaj, nie?
No tak.
Że ładnie się chodzi, zawsze przeważnie jest haszczyk taki, że szok.
Dobrze, że po deszczu troszkę siadła ta gleba, to troszkę głębiej można.
No. Dobra, szukamy, może coś znajdziemy. Boże, Oskar, coś zawsze zapominam o tobie. Ty, Oskar. Proszę bardzo.
Co? Dla ciebie się Zobacz, to na mnie
Jaki Oskar ładną porcelankę znalazł z napisem Lauban. Przepiękna. No ale śliczna jest.
No ładnie.
Jak ja jej uwielbiam.
Oglądamy, skończyło się.
Dobra, dziki robią sobie małą przerwę. Na płyny. Co to za zajazd?
Nie wiem, co to jest.
<laughs> Cynkowe te dziesiątki.
Mówisz?
No i znalazłem parę już. W ogóle one są tak zżarte. To dziesiątki, nie? Nawet widzisz, chyba zero widać z tego, nie?
Tak nie byłem pewny właśnie.
Dobra, palimy coś.
Taki zestaw z dnia dzisiejszego.
To jest dzisiaj kosiarz, ładny guziczek.
Ja go w robocie używam.
Proszę.
Obiecałeś mi, że zrobisz mi kija.
Z koronką, ale ładny stan jest jeszcze, co nie?
No, ładny, kompletny z uszkiem.
Ładnie się zachował, nie?
Tu arsenowy.
Arseniak. O, piąteczkę masz.
Tak.
Moja ulubiona.
Tak.
Weimar?
Z Adolfinio.
Mhm. Tutaj o, przy ognisku wyszło.
Tutaj?
Tak.
Piątenia. Ostatnio chyba dwie takie znalazłem, jak te złote, nie?
Mówię, to jest ten krajcar.
Dwójeczka. No, ten krajcar.
To już wiemy, że to jest krajcar.
Ale jest gruba moneta.
Nie wiemy, co to jest.
Arek chyba dzisiaj najwięcej monetek najebał.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No. No.
Dalej śmiejcie się z Simplex'a.
Jeszcze ja muszę pokazać swojego fanta. Bo oczywiście kamera mi się rozładowała.
Nie śmieję z tego.
I co?
Ja się śmieję z dźwięku.
I została w samochodzie. Ale to chyba tak musiało być.
Znaczy jak na ten budżet to jest naprawdę dobry pakiet.
Co to ma?
Zobacz.
Na plaży jest pierwszorzędny w ogóle.
Wiesz
O proszę.
Kurwa, my na plaży żeśmy na koszyku.
co to jest?
Korpusówka.
To jest RAD. RAD to była organizacja młodzieżowa III Rzeszy. No pomagała dla Wehrmachtu, nie?
Może by i tu
Takie wpineczki mieli. Nie wiem, czy na mundurach, czy to było, nie mam pojęcia.
Nie bajka. Daleko leży.
Kto to tam przemierza? Idzie kierownik nasz na kontrolę.
Bez kamizelki.
Chować te piersiówki. <laughs> Co tam, Marku, się udało zidentyfikować? Powiedz, z tą monetą, tak?
Tak jest.
Jak lubisz to to
Węgry, 20 filerów.
Tutaj on niech sobie leży tutaj.
Na sucho mam jeść?
Czekaj, przełączymy.
Ale do domu sobie, bo ja to nie wiem, no bo to nie jest
Mieliśmy taką monetę.
To bez sensu, żebym ja się katował tym.
Jakieś kłosy tutaj są. 1900 ile?
To jedźcie sobie tam.
59.
59, tak?
Komu?
Tak.
Co to wychodzi na to?
Dziecku daj, 10 lat akurat.
Że to jest?
Filer węgierski.
20 filer.
Trzeba być twardy, nie miękki.
Ja nawet nie wiedziałem, że taka moneta w ogóle istnieje. Ale to już jest powojenna, co nie?
Już na pewno nie u nas. Tak, tak.
Powojenna. No fajnie, że udało się zidentyfikować, bo to...
Ciekawostka.
Tak, najważniejsze jest, człowiek znajdzie coś, później domiewa.
Ten jak zwykle zaczyna.
Co to może być ciekawego?
No dzisiaj w ogóle, nie?
No ale wiemy.
Austro-Węgry, Węgry.
Słuchajcie, chyba wyszedł odważniczek, tak mi się wydaje. Czy to są apteczne odważniki, tego nie wiem. Ale coś takiego wyszło. O.
Taki odważniczek. Więc ja się tu muszę pokręcić, oni tam wszyscy poszli. Część ludzi też weszła do lasu. To jest też nasze pozwolenie, ten las jeszcze. A, no ja tu się kręcę. Ja tutaj myślę, że coś tu może wyjść jeszcze. Tu za cewką był ten odważniczek. Zrobiłem dwa kroki dalej. I mam jakąś okrągłość. Co my tu mamy? Uuu, hu, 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 hu. Zaraz wam pokażę. Patrzcie, mamy tą monetę. Już widzimy, że to jest kłosy. Ale co jest w niej najdziwniejsze? Bo znajduje się dużo kłosów. Dziesiątek, piątek i tak dalej. Ale zobaczcie na ten nominał. Oj, rzadko się znajduje te pięćdziesiątki. Bardzo rzadko. O, już fajnie wykąpana jest. I proszę bardzo. Pięćdziesiątka. Weimar. 1924. Bardzo duża moneta z kłosami. Złoto głupców mówią tak na nią. Bo świeci się jak złoto. By ją wypolerował, to z fajnego materiału jest takiego złocistego. Ale pięćdziesiątka, proszę. Bardzo rzadko się znajduje pięćdziesiątki. No fajnie, fajnie. Co, znowu mamy jakąś monetkę. I znowu zastanawiamy się, co to jest. I znowu musimy ją wykąpać. Czy to będzie znowu coś z fenoli? Ale te pole nie oszczędza tutaj. Co to jest? No kłosy czy nie? Chyba znowu będzie złoto Weimaru. Złociste. Czyli złoto przebija się przez tą monetę, przez ten syf cały. Tak, tu widać te skrzyżowane kłosy. Mhm. Będzie piąteczka chyba, podejrzewam. No jakie stado dzików w kupie. I coś się musi dziać. Kto został bohaterem dnia przede wszystkim? Pele! Ty po tylu piwach?
No ale ładne.
On z tym przyszedł, kurwa.
Ja pierdzielę.
Wiesz, piwo to moje paliwo.
Przegrubasiło.
Gdzieś to trafił?
No tutaj o.
Jaki strzał.
Masz tu dołek możesz nagrać nawet.
No ale patrz, wszyscy żeśmy się kręcili. No tam ognisko mieliśmy w kącie.
Nie? No. Ale tutaj się kręcili wszyscy praktycznie.
Ale strzał.
Na początku pola.
Ktoś to rozszyfrował, co to jest?
Medal za wierną służbę w SS.
Za wierną służbę w SS?
Tak.
Jaki strzał. No panie, to dałeś popis ładnie. No ale jak po browarach takie coś można znaleźć?
Pan dnia.
Wytłumacz to wszystkim.
Pan dnia.
Znowu to przecież po dziadku, kurwa.
Czy to jest złoty środek?
Ja się tylko opierałem o wykrywacz, żeby nie upadł.
To się dzisiaj nie skończy na tych piwach.
Ale strzelisko.
Nie, no grubo pójdzie, jakieś drinki pójdą dzisiaj.
Co tu jest z tyłu napisane, wiecie może, czy nie?
Nie, jeszcze żeśmy nie rozszyfrowali.
Trochę zajechany, bo jest...
Ale jest coś
Jest napisane
Ale jest
napisane.
Für Freie Dien.
przepiękny. Co?
Tak jest napisane.
Für Dante.
Für Freie Tande.
Dante. Ale strzał.
Już wtedy wiedzieli, że al dente trzeba gotować makaron.
<laughs> No panie, gratulacje, no. Ja mówię, no kurde.
Będziesz
Ktoś coś dzisiaj musiał trafić. Za dużo ludzi tu chodzi po tym polu, żeby nic nie wyszło. I co?
Wysłałem ci film, Sławek, jak Pele ryczy za tobą.
<laughs> Dobra, jeszcze bardziej podkręciłeś wszystkich.
Pyku, pyk, jest monetka.
Przejście przez miedzę, a na miedzy monetka.
Leży. 15.
No, 50.
Pięknie.
50. Tak. Do umycia, do kąpanka.
Jest.
Jest?
Panie.
Moneta?
Tak, ale chyba PRL-ek. Chociaż nie wiem.
Pokaż.
Wagowo chyba PRL-ek.
Mi się wydaje, że to złotówka jest, ale weź spróbuj ją przemyć. Albo ja ci psiknę tutaj, no bo tak to bez tego na sucho to nie ma co trzeć. Dawaj, dawaj, nie, nie, na sucho nie rób. O. Ona się już rozmywa, nie?
A to będzie. A, złotóweczka.
Jest nasza kochana złotóweczka.
Jest.
Człowiek tylko w ręce weźmie, od razu wiesz, czy ma do czynienia, nie? Dobra.
Ta, po wadze i po wielkości.
Jest. Król PRL.
Jest tylko jeden, falony. Nie żartujemy, Adi. <laughs>
Nie, pozdrawiamy go, Mister Lony. Pozdrawiamy ciebie. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy na wykopkach. Ja już cię zapraszałem przez Messengera, ale potwierdzam.
Fajnie by było się spotkać, coś nakręcić razem. No tym bardziej, że na wspólnym podwórku jesteśmy, nie? Lubań jest blisko, tutaj po lewej stronie, także my w okolicach Lubania kopiemy. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy. Ja się przekonałem z ZAT Pro, jak chodziłem, to ja wchodzę teraz z Deusem i ja dalej zbieram na tym samym polu monety. Nie wiem, coś ten sprzęt w sobie ma, nie? On uwielbia monety. Pole to jest jego, można powiedzieć, taki rodzimy tak.
Coś musi być. Dom.
Jego poligon po prostu się tu najlepiej czuje. No fakt, że to jest 10 groszy, no ale jest, nie?
Jest krągły.
Jest okrągłość. Mamy znowu jakąś okrągłość fajną. Co to może być?
Fiu, fiu, fiu. Żeton A do telefonu.
Lubię. Wiesz co ja najlepiej lubię? Jak lubię tak odklejać to. To jest... Jeszcze jakby to było sreberko, to by było fajne. Ale... Dobra, nie ma co płakać.
Nie.
Też coś? O. Dobra, kompanko.
Się monetki sypią. Jak o, ale złotówa.
Jaka złotówa. Ty! Widziałeś miedzianą? Widziałeś, nie? 49.
Ale
No. <laughs>
piękniutka.
Piękna, nie? Złotóweczka. A ty co u ciebie, Rafał?
Hajde munce trójka.
Dawaj tutaj.
Co? Hajde co?
Hajde munce.
A szajde.
Szajse munce chyba.
<laughs> Szajse. Ja,
Nie, no ładna jest.
natürlich.
<laughs>
Eine Wrona.
Tak, to jest ta trójeczka, no. Trójeczka. Tak, trójeczka. Zaraz zrobimy jakieś fotki.
To trzy też były?
120 część talara, tak, trójeczka, no. No panie, gratulacje. I co chłopaki, zostało nas kilka osób. Kończymy tą nierówną walkę.
To jest.
Starczy na dzisiaj.
Kończymy zębem rekina.
Z zębem rekina kończymy, tak?
Ołowianym.
Co tu jeszcze wyszło? No pyryly.
A to współczesny i pryl.
Pyryly. No.
A 2 złote nikt nie znalazł?
A no rzeczywiście ząb rekina.
Bo ten pan starszy mówił, że ktoś zgubił.
Ale kieł.
To ołowiane jak wijem, nie?
Co to mogło być?
Ciężkie jak ołów.
Nie wiem co to jest.
To jest ten.
No, może podstawka bardziej od czegoś, wiesz?
Procerzaj.
Dobra.
Kieł z
Co, pokopane?
No ja właśnie myślałem.
Pokopane, połażone, dożegnamy to pole. Dziękujemy Kasi za udostępnienie tego pola. Szkoda, że tak króciutko możemy chodzić, bo w sumie na drugi tydzień już sieją. No ale nic, nie poradzimy. Takie to są uroki właśnie pól. Ściernisko tydzień czasu zbronowane i zaraz obsiane i do widzenia. Bye. To jest w sumie tydzień, dwa chodzenia fajnego i jak traficie, to wtedy można chodzić, a tak to zaraz będzie wszystko obsiane i nic nie zrobimy. Dobra, do następnego, żegnamy się. Cześć wam, cześć.
Hej, hej. Cześć.